Cześć, witam wszystkich serdecznie. Dzisiaj wracam z pracy, a tu mam z Walmarta dostawę. Ja czasami zamawiam online, dość często nawet, z reguły z powodu tego, że mamy tylko jedno auto, a czasami coś się zapomni w sklepie kupić i po prostu muszę domawiać, że tak powiem. No więc no, tak to jest w moim życiu, że jak potem jest ograniczony dojazd, nie, a tu wszędzie trzeba jeździć, to no to ja zamawiam online. No i dzisiaj właśnie też kilka rzeczy zamówiłam. Widzę, że mi tu przyszła w nie najlepszym zresztą stanie sałata lodowa, już poszatkowana. Co tam jeszcze? Kefir. Lubię taki kefir się czasami napić. Kozi serek kupiłam. Lubię kozi serek zajadać na kanapkach. Jestem notabene bardzo taką miłośniczką serów. Dalej przyszły pomidorki koktajlowe, proszę. Tu mam jakiś napój. O, lemoniada na weekend. Weekend nadchodzi, to lemoniada będzie jak znalazł. Co tam jeszcze? Ryżyk. Patrz, w tych, wiecie, w tych woreczkach, co się gotuje takich. Dalej, co tam jeszcze? Panierka do ryby. Rybkę będę robiła dziś wieczorkiem. Alka-Seltzer to jest takie coś na jak jest znaczy ja cierpię na kwasotę, to czasami to mi pomaga. Co tam dalej? O. Popsicle, sour popsicle. Zaraz będę musiała je włożyć do lodówki. Kotom zamówiłam takie treaty.
Dwa sosy do spaghetti. Ups, tak ma być. Dwa sosy do spaghetti. Co jeszcze? Taka kiełbaska, to jest do spaghetti, ja to używam, jak robię spaghetti bolognese, to taka kiełbaska hot sausage się to nazywa. Ja to mieszam z sosem do spaghetti i robię. U nas spaghetti to jest numer 1 <laughs> jedzenie. Także jemy spaghetti 2 razy w tygodniu albo 3. Ech, co tam jeszcze? Pastrami. Tego jest ile? Niecałe 200 gram tych pastrami to 4,50 kosztuje. Dość drogie są takie rzeczy. Hot dogi. Wiem, wiem, o hot dogach różne rzeczy krążą, ale jak czasami jemy tego typu sprawy. I ostatnia pozycja, właściwie przedostatnia, ale tej ostatniej nie mam. Ostatnia pozycja, jogurt grecki. O proszę, dali mi substitution, czy jak się to tam mówi, no wiecie, zastępstwo na inny zamawiałam. Ale dobra, ten też jest niezły. I na dworzu jeszcze mam bardzo ciężką paczkę, tam bodaj 20 kilo żwirku dla kotów. Ja tego tutaj nie wniosłam, nie postawiłam na stół, gdyż po prostu za ciężkie, potem na stół z takim żwirkiem się pakować to nie bardzo. No to i te zakupy wyniosły mnie jakieś 65 dolarów gdzieś z napiwkiem dla, łącznie z napiwkiem dla kierowcy, który to tu dowiózł. Ja online kupuję dość często, minimum raz w tygodniu jedzenie. Jedzenie bądź takie środki czystości, jakieś tam te, no, ręczniki papierowe, czy tego typu rzeczy, to kupuję minimum raz w tygodniu, kupuję online. Tak, to jest taka wygodna forma, bo to dowiozą ci, dasz napiwek, bo to napiwki w Ameryce to jest sprawa normalna i wychodzi cię to znaczy na pewno nie gorzej, jeśli nie lepiej, niż jakby się samemu miało tam jechać i kupować i wszystko. No a tutaj w sytuacji, gdzie samochód jest jeden, a osoby pracujące dwie, no to to jest właśnie bardzo dobra metoda. Ja tak robię. Ja kupuję na walmart.com.
Także no. Nie jestem zadowolona z tego jogurtu greckiego, bo on jest za gęsty jakby dla mnie. Ja zamawiałam taki trochę rzadszy, ale też w smaku jest dobry, także wszystko jest ok. No, pozdrawiam serdecznie wszystkich. Znowu tam się odezwę za parę dni, czy może nawet wcześniej. No, jestem trochę zmęczona. W pracy mieliśmy taką dość nie, taką sporą nieprzyjemność, gdyż jeden z naszych pracowników został zwolniony dyscyplinarnie. Akurat taki, z którym bardzo się dobrze dogadywałam. Nie wiem, o co poszło, bo to, nie, to było pod moją nieobecność, także no taka sprawa nieprzyjemna. Będę się musiała długo nad tym dochodzić do tego, bo to przykre tak jest, jak człowieka zwalniają z pracy. No. Dobrze, no to ja kończę już, nie jest dziś zbyt ciekawie. Pogoda jest piękna, ale ja mam sporo roboty, mnie czeka, bo dopiero co z pracy przyjechałam. Także dopiero co, no godzinę temu jakąś. No i tyle, to tyle na teraz. To pa, pa, pa.